Przygody Adasia i Tosi.
Prosimy was, powiedzcie nam, mieszkacie w tym domu na wyspie. W tym domu wspaniałym znajdziecie
Księżyc.
niezwykłe przygody wszystkie.
Był ciepły letni wieczór. W sam raz, żeby
O!
coś zbudować.
Cześć, Adasiu!
Cześć, Tosiu!
Chcę dzisiaj zbudować coś olbrzymiego. Coś tak olbrzymiego jak...
U.
E, e, jak księżyc! Ha! Chcesz mi pomóc?
Chętnie! Ale jak wielki jest księżyc?
Bo ja wiem.
Bąbel zastanawiał się, czy może zrobić bańkę wielkości księżyca.
Cóż, księżyc na pewno jest większy od bąbla.
Jest taki ogromny!
Ale jak to? Teraz jest malutki. Mieści mi się w łapkach. Jeśli chcemy to ustalić, trzeba się tam wybrać.
Zbudujemy rakietę!
O tak, świetnie!
Hurra! Sznurek! O! O!
Pomogę ci.
O! O!
Uuu.
O! O!
O!
To będzie nasz silnik. Dzięki, Pukpuki. O!
Okno.
<laughs>
Możemy pożyczyć twój wiatraczek?
Oczywiście.
Gotowe! Juha!
Chwileczkę. Na taką długą podróż trzeba zabrać zapasy.
Owsianka!
Owsiankowe kanapki. Zjemy je sobie na miejscu.
Ruszajmy!
I jeszcze nie. Nasze kaski.
Hurra! Hu-hu!
Rakieta nie poleciała daleko.
Hmm.
O! Coś mi przyszło do głowy. Zaraz zobaczysz. A teraz trzymajcie się mocno. Trzy, dwa, jeden. Ho-ho! Oj, przepraszam. O.
Bo w prawdziwej rakiecie powinien być ster.
Tak, i skrzydła.
Bąbel nadal próbował zrobić bańkę wielkości księżyca.
Cześć, Bąblu. Budujemy rakietę. Szukamy czegoś na skrzydła. Aha! Do zobaczenia! Woohoo! Trzymaj się, Adasiu! Startujemy! Woohoo! O, nigdy tam nie dolecimy.
Wtedy Adaś coś wymyślił.
Aha!
Koła!
O! Koła! Ha, ha!
O, u, u, ej, zaraz!
Uuu!
Zaczekajcie na mnie! U,
O, spójrz!
uff.
Jesteśmy już tak blisko! Trzeba się rozpędzić. Jeszcze tylko trochę. Do lotu? Gotowi? I w drogę!
Juhu! O!
Adasiu! Jesteśmy na Księżycu! Hurra!
Juhu!
Pies Tobiasz zagrał piosenkę z okazji lądowania na Księżycu.
Juhu! Pam, param, pam, pam. I hopla!
Tam jest twój dom! Taki malutki!
A moja kapusta lśni w świetle księżyca. No dobrze, ja chyba już mogę wracać do domu.
Ja też!
O, trochę wysoko.
A rakieta się popsuła!
O.
Wszyscy zawiśli na Księżycu.
O, o,
O,
o, Bąblu! Bąblu! O, o, jesteśmy na Księżycu i nie możemy wrócić!
Spróbujmy wszyscy razem.
Bąbel!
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 Bąbel! Bąblu! Kosmiczne bańki!
Hurra!
Hurra!
Juhu!
Wow!
Uhuhu!
Wow!
Uhu! Czy to nie zabawne, że przed chwilą jedliśmy kanapki owsiankowe tam na Księżycu? Wszyscy razem? To dopiero była przygoda, Tosiu.
Tak, niezwykła. Dobranoc, Adasiu.
Dobranoc, Tosiu.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska. Wystąpili Adaś Waldemar Barwiński, Tosia Magdalena Krylik, narrator Grzegorz Kwiecień. Piosenkę tytułową śpiewała Joanna Węgrzynowska.